Był sobie kiedyś gość, który zarabiał na życie jako przewodnik. Kochał swoją pracę, dosłownie marzył o niej od dziecka. Uwielbiał oprowadzać ludzi po najdzikszych bezdrożach egzotycznych krajów, jednak niestety przy okazji był bardzo lekkomyślny. Pewnego razu pomylił drogi, doprowadzając do wypadku autobusu pełnego turystów. Co prawda uszedł z niego z życiem, ale jeden turysta zginął. Trafił więc do sądu i tam został uznany za winnego i skazany na karę śmierci. W dniu egzekucji poprosił o banana jako ostatni posiłek. Po zjedzeniu banana został przykuty do krzesła elektrycznego. Egzekutor pociągnął wajchę, poszły iskry, dym wypełnił całe powietrze i nagle nic się nie stało. Przewodnik siedział cały i zdrowy. Zgodnie ze starym zwyczajem nieudana egzekucja jest znakiem boskiej interwencji, więc przewodnikowi darowano życie. Postanowił kontynuować uprawianie swojego zawodu, jednak nie wyciągnął żadnych wniosków z danej mu lekcji i powrócił do starych nawyków. Przez swoją nieuwagę znów doprowadził do podobnego wypadku, tym razem zabijając aż dwie osoby. Znów trafił przed sąd i został skazany na karę śmierci. Jak poprzednim razem skorzystał z prawa zjedzenia ostatniego posiłku, jednak tym razem poprosił o dwa banany. Po obiadku trafił na krzesło, egzekutor pociągnął wajchę, poszły iskry, dym wypełnił cały pokój i nagle facet znów przeżył. Oczywiście zgodnie ze starym zwyczajem został puszczony wolno i ponownie wrócił do zawodu. Nie zaskakując nikogo, znów doprowadził do niefortunnego wypadku, zabijając przy tym aż trzy osoby. Wiesz co? Spytał kat. Nie dostaniesz tych głupich bananów i tym razem się nie wywiniesz. Cóż, co prawda niezgodnie z protokołem przewodnik został przywiązany do krzesła, egzekutor pociągnął wajchę, poszły iskry, dym wypełnił całe powietrze i nagle facet znów siedział cały i zdrowy. Egzekutor chyba był w szoku. Gość popatrzył na egzekutora i powiedział: wiesz, te banany nie miały nic z tym wspólnego. Po prostu jestem złym przewodnikiem.